Hej, Kamie.
Cześć.
Przepraszam, wiesz, co się stało?
No, a co się miało stać?
No Sergiusz do mnie pisał, mówił, żebym przyszła, a potem nagle przestał pisać. Wiesz, o co chodzi?
Wiem, ale może lepiej, żeby on sam ci to powiedział?
Wera, odkąd cię poznałem, czuję się po prostu, jakbym cały czas unosił się w powietrzu. Kocham cię i zawsze będę cię kochał, dlatego... Kamil, zacięło się, no. Zrób coś. Dlatego... Kamil, zrób coś. Dlatego...
Dlatego
O. Ale wtopa.
myślałam, że to jest część programu.
No dobra, ale skoro nie uciekłaś, to może nie wszystko stracone?
Sprawdź. Nie wierzę. Nie wierzę.
Kocham cię. Chcę zasypiać i budzić się obok ciebie. I do końca swojego życia oglądać twoją roześmianą twarz. Może niekoniecznie dlatego, że robię z siebie idiotę i wiszę na linie.
To było urocze.
Czyli?
Czyli tak. Zgadzam się. Kocham cię. I chcę z tobą być do końca życia.